Ten rajd uzyskał już pełnoletność. Po raz osiemnasty setki uczestników wzięły udział w rajdzie rowerowym powiatu wodzisławskiego. Na liście uczestników padł rekord. Do wzięcia udziału zapisało się ponad sześćset cyklistów. Ostatecznie wystartowało nieco mniej, bo na przeszkodzie stanęła pogoda.
Uroki powiatu wodzisławskiego najlepiej poznawać na dwóch kółkach.
Nasz powiat jest jednym z największych w Polsce, ale ma też największe urozmaicenia krajobrazowe, bo mamy i góry, jeżeli spojrzymy na hałdy pogórnicze, w tym Charlotte, ale mamy też piękne stawy na Nieboczowach i, i, i na, na Lubomi. Także jest u nas co oglądać i jest zielono. To nie jest Śląsk dawny czarny, to jest Śląsk bardzo zielony.
I ten zielony Śląsk miało okazję oglądać dokładnie czterystu trzydziestu cyklistów.
piętnasty rok już, no bardzo pięknie, codziennie tak, aż czekam, co, z roku na rok czekam na ten, cera nawet przyjechała z Krakowa, nawet przyjechała tak no.
Rowerzyści do Krakowa się jednak nie wybrali, mieli do pokonania prawie dwudziestosiedmiokilometrową trasę. Przejechali przez Czyżowice, Rogów, dojechali do Bluszczowa, skąd wyruszyli dalej w kierunku Wodzisławia Śląskiego Zawady, a meta rajdu miała miejsce w Pszowie.
Jest co zwiedzać, jest co jeździć i oglądać. O.
No znaczy się tak, bo to jedzie takimi bocznymi drogami, głównymi drogami jeździmy, nie? I to zawsze tam coś idzie zobaczyć nowego.
Wspaniali ludzie, wspaniałe tereny, więc dlatego jeździmy.
I to bez względu na warunki pogodowe.
Po prostu takie są warunki pogodowe i trzeba skorzystać z tego, jeździć na rowerze i bawić się tym wszystkim.
Aura nas zawsze po prostu zaskakuje, ale tylko częściowo. Jesteśmy na wszelkie akurat warunki przygotowani.
A mokry deszczu przecież się nie boi.